Jak wchodzisz w serce, masz tą iskrę życia, iskrę źródła, iskrę boską. I to jesteś ty, to jest twoje połączenie ze wszystkim. Jeżeli się nauczysz łączyć z tym, to masz dostęp do wszystkiego. Poprzez to.
O, no to ja chcę mieć do wszystkiego naraz.
No to masz. Masz do wszystkiego naraz, tylko czy jesteś...
No bo to mnie wywala.
Dokładnie, po pierwsze, twoje programy będą cię wywalać z tego, bo jedynym ograniczeniem połączenia z tym jesteś ty też sama.
Mhm.
Bo ty też sama sobie blokujesz ten dostęp. Poprzez to na przykład, bo ktoś ci mówi, że tak nie może być. I ty w to uwierzyłaś. To już jest program, który cię blokuje, więc dlatego musimy pooczyszczać to jak najbardziej, żebyś miała czysty dostęp też do tego, bo ty też to widzisz poprzez pryzmat właśnie swoich programów i swoich takich, no można powiedzieć, ułomności w tym momencie, nie?
Mhm. Ułomność to jest dobre słowo.
Każdy program powoduje takie zniekształcenie, taki jakby filtr, przez który patrzysz na to wszystko. I im więcej tych filtrów usuniemy, tym będzie bardziej czysty przekaz.